Zombie Apocalypse.
Hej, cześć, siemano, z tej strony BOOM kropka P L, dzisiaj ze mną
Pionior!
i jeden z naszych kolegów, który gdzieś spieprzył.
<laughs> Napierdala coś tam. Widzicie?
Popatrzcie, jest tutaj, uciekamy, uciekamy.
Ła!
Kurde! Jakiś idiota tutaj przyszedł! Jakiś górnik! Górnik! Górnik do nas przyszedł.
Gdzie jest żarcie mówić?
Chodźcie szybko, rob...
Bo zjadł zaraz dom.
Nie wiem! A z nami jest!
Zamknąć, zamknąć mordy, walczyć do ostatniej kropli krwi.
Piotrek! trzy pięć, bo to takie zapisane jest.
Dobra, dawajcie, robimy dom Piotrka.
Siedzimy. No to on sobie
Dawajcie, robimy...
No siadaj, a nie stoisz na stole.
siedzi. Tutaj robimy jego gruby dom.
E!
Nie napier...
Robimy dom Piotrka! Dawajcie szybko, ja, ja robię dach.
Pa... Nie robimy domu Piotrka, robimy pałac kultury.
Ej, ej, a może bym też... Albo nie, bo to <laughs> nagrywa się.
No.
Mhm.
Mamy zrobić pauzę chwilową?
No.
Nie, ej, nie, dobra, gramy. Pauz, potem na to.
Ale ja... Zatrzymaj, bo ja chcę coś powiedzieć.
Co?
Ważnego, że może stworzę nowy kanał i, i też nagram z wami.
Nowy kanał, serio?
Dobra, gramy.
No bo na tym, yy, bo taki kolega, co był u mnie, co nie?
No.
Ej, tutaj jest nierówno coś.
A wiecie, że to się nagrywa?
I on chciał nagrywać, co nie?
No.
No.
Yy, I nagrał dwa odcinki i jego mama wyzywała i mnie też wyzywała, że nie mogę nagrywać. Ale tak niby, że ja się niby nie witam, tylko po prostu tak rozpoczynam bez witania.
Dobra, wiecie, że to się nagrywa, ludzie, teraz macie fajną historię, dawajcie, robimy dom Piotrka. Yy, Filip, yy,
Dobra.
Czekaj, tworzę
Fiorian...
Ja, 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 ja zrobiłem pauzę.
kanał.
Fiorian robi podłogę, yy, Piotrek robi sobie jakieś, nie wiem co, a ja robię mu dach.
No. Kurde, zrobiłem cięcie, żeby to tak... Ja zrobiłem takie cięcie, żeby to tak długo nie trwało.
Dobra, dawajcie, ja robię dach, tylko muszę ze ścianę.
Ej, Piotrek, jaki ty chcesz dom? Taki z takim czymś? I z takim? Taki trzykolorowy?
No.
A jakby chciał, na zygzaka czy na jak?
Ej, ja nie zrobiłem pauzy.
Nie wiem, jak wolisz.
Na minkę?
No, może być.
Albo, albo takie paski.
No. Nie wiem, jak wolisz.
No dawajcie, robimy szybko.
Patrz.
Ej, ja coś, ja coś będzie miał dom.
Rob...
Ty dobra, spoko, to jest fajne.
Ma ktoś metal, bo ja tak to zrobię taki dom.
Ja nie mam metalu.
Kurde, men... co to jest metal? No, czy to...
Ej, a da się tutaj w tej grze zmienić nick?
Da, nie wiem. Nagrywam.
Czy muszę odinstalować i zainstalować?
Nagrywam.
No nie wiadomo, no kurde. Ej, pomóż, ej, rzuć mi
Dobra.
Mam
ktoś ten.
W ogóle, w ogóle mi wypadł...
jakiegoś haska.
Gram w Clash Royale w ogóle i mi wypadła legenda, bandytka.
Dajcie mi ten, y, metal.
Kupiłem sobie legendary chesta!
Dajcie mi metal.
Nie, co to metal?
Masz.
Ja nie wiem, co to metal.
Dzięki.
Legenda mi wypadła w Clash Royale. Bandytka. E, legendary chest otwarłem. Nie wiem, czy bandytka to dobra.
Nie, no coś mi się to jest jakaś średnia.
To nie jest y, ten, y, żadny, tylko to jest jakaś drewno.
Zbudow...
Wiem.
Chcesz schody? Le... Wziąć schody? Poczekaj, ja mam? Nie. Nie wiem, co tam odwala, ale okej. Okay. Tu jakieś lampy zawieszę. No, nie jest źle. Hmm.
Ma ktoś obsydianowy dywan?
Ten... Jaki dywan obsydianowy?
Jakiś nie wiem.
Ej, a my robimy mu drugie piętro?
Posadzę mu na, na dachu trawę. <laughs>
Ej, Piotrek, chcesz drugie piętro?
Co? Drugie? No, nie wiem, jak uważacie, ale chyba zróbcie drugie. Nie, zamiast drugiego piętra zróbcie taką wieżę, jak macie i połączyć mostem.
Ale to musisz... Ej, mam pomysł, nie! Ja z boku tą wieżę zacznę budować i będziesz miał takie przejście na dachu.
Tak z boku.
Spoko.
Ja mam drewno jeszcze.
Poczekaj. Ja się tylko...
O, ale tu jest pięknie, nie, no weźcie.
No ja jestem budowniczy i on też.
Je- jeszcze tutaj okna.
Czekaj.
Ej, tutaj chodź! Dawid!
Ale tutaj robimy wieżę.
Ej, ło, jak tu pięknie, widzicie?
Tu robię wieżę!
A tu,
A, bo ja przecież
Z boku.
tu Griemu zrobimy.
nie nagrywam, zapomniałem. Świnia nam wchodzi do pałacu, zabić ją.
Wie? Ej, tak robimy? Taką samą trzeba zrobić.
Ej, świnia mnie bije.
Ty kurde, jakiś gówno robi.
Może po prostu kurde dwie różne.
Zabiłem, bo weszła do naszego pałacu, bo nikt nie zamknął drzwi.
Bo tu nie ma!
Ale nie do, nie do mojego domu, tylko... No kurde. Ej, czekaj, ale wysoką wieżę mi nie róbcie, tylko taką... No właśnie, tak. Ba! Ej, już do...
Ej, materiał mi się skończył, czekajcie, idę. Ej, Fiornior, masz, masz jakiś materiał fajny do budowania dachu? Naszej wieży? Dobra, tak ogólnie nie wiem, co się stało, Fiornior się rozłączył. E, to więc tak, yy, Piotrek, masz jakiś fajny materiał do dachu?
No.
Daj się do wieży?
Yy, nie. Dzwonię do Filipa, ale nie odbiera. Może mu internet padł.
Możliwe.
Nie wiadomo.
Jakbyście słyszeli jakieś ten, jakieś takie łyżki, to ja mam obiad.
No tylko ty jesteś na serwie i ja.
Mhm. Czekajcie, ja sobie tutaj muszę ukraść mu coś.
Dobra, kradniemy.
No, dawaj. <laughs> Dobra, nie no, chodź.
Ale nic tu fajnego nie ma.
Co tam kilka fajnych rzeczy, ale...
Chodź tutaj.
No i co, tylko ty nagrywasz.
No dobra, chodź.
O kurde, nacisnąłem Shift Tab. A chciałem tylko tab nacisnąć. Ale tu ładnie się to komponuje. Trawa na dachu, wow.
Pa, nawet nie sprzątasz sobie domu, że masz aż trafę. <laughs>
Po co takie coś tutaj robisz?
No, teraz takie wielkie okna będą.
A, spoko.
To będzie wieża jakaś.
A gdzie będzie przejście?
No, będą te schody.
Ej, ale na serio, może założę nowy kanał i nie będę mówił temu koledze, bo on chciał nagrywać i go ha wyzwała.
Dobra, nie wiem. Ej, albo nie, zrobię ci takie z tych, wiecie, wiesz z czego. I będziesz tutaj miał różne skrzynki poukładane, okej?
No dobra, tutaj w oknach?
Nie w oknach, w tym. Yy, na tutaj, na tym. Na podłodze.
Nie, bo tutaj będzie most.
Potem co okna zrobisz, jak będziesz miał odblokowane.
Tutaj będzie most.
No to o, to dobre!
O, Filip coś napisał.
To weź go tutaj. Z tego, z tej, w tej wieży będzie most prowadzał się.
Czekaj, dodaj. Dodałem.
Dobra, jego wywaliło chyba, no bo ten teraz mi pisze, że gra. <gasps>
No dobra, tu wszystko jest okej. Chyba się uda połączyć.
Ludziska, za chwilę kończymy. Jeszcze sobie tylko.
No raczej się uda. A nagrywasz cały czas Fiornor?
A... No?
Nagrywasz?
No? Coś mi się zjebało i, i wy, wyrzucił mnie z serwera.
No. I my tutaj gadaliśmy sobie coś tam ważnego.
Ej, takie wiel... Ej, takie coś zrobić? O.
Nie, bo tutaj będzie most.
Kurde, fajnie.
Dobra, tak ogólnie to za chwilę kończymy. Ale czekajcie, jeszcze mam wam coś do pokazania.
Ja nie kończę. Chwila, to kończmy w tym samym momencie, kolega.
Nie, ja już muszę za chwilę, za minutę kończyć.
Bo tylko maksymalnie jest do dziesięciu minut, a ty masz jakiegoś pirata.
No, ja nie mam pirata. Ja muszę sobie dopiero zainstalować.
Masz.
No to tak wygląda pałac kultury tego idioty.
I jak coś, to pałac, ten pirat to jest.
Ej, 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 ja tu wszystko słyszę i wszystko widzę.
Dobra, żartuję.
Świnia ci wchodzi do domu, ej, no serio.
Dobra. Ile to minęło minut, bo ja nie wiem, poczekaj. Jeszcze mu drzwi zrobimy metalowe.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Dobra, ludziska, więc to by było na tyle, więc kolejny odcinek, nie wiem kiedy wyjdzie.
On kończy już.
Elo, trzymajcie się, zostawcie suba i łapkę w górę. Siemanko.
On se, on se kończy.